Kręcimy Inowrocław.
Siema, moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytałem się mieszkańców Inowrocławia, jaki jest najważniejszy akt prawny w naszym państwie. Co odpowiedzieli? Oglądajcie koniecznie. A jaki jest najważniejszy akt prawny w naszym kraju?
Konstytucja.
Na pewno?
Tak.
No, konstytucja.
Na pewno?
Tak.
Co jest najważniejszym aktem prawnym w naszym kraju, pana zdaniem?
No, konstytucja.
A jaki jest najważniejszy akt prawny w naszym kraju?
Konstytucja.
Na pewno?
No pewnie.
A jaki jest najważniejszy akt prawny?
<laughs> Konstytucja.
Na pewno?
Tak, dokładnie.
No konstytucja.
Na pewno ostatecznie?
Ostatecznie, zdecydowanie.
A wy jak sądzicie? Jaki jest najważniejszy akt prawny w naszym kraju? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Siema.